Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu, urwiesz mi od internetu.
Nie weszłeś. Nie weszłeś.
Dlaczego to urwał? Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Ty pojebany człowieku!
Jestem kaskaderem.
Tu masz
Robię w Hollywoodzie. Mam na to certyfikaty 4.
Co ty Nie wszedł.
Wszedłem.
Ma pan pracę?
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Aha, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ten przystanek Woodstock to nie tylko koncerty, to także warsztaty, które poprowadzi na przykład Zbigniew Hołdys, to turniej piłki nożnej, ale to także Akademia Sztuk Przepięknych, taki projekt, który przyjął się już w minionym roku. Ta Akademia Sztuk Przepięknych to takie spotkania tych uczestników Woodstocku z ludźmi różnych wyznań, kultur, z aktorami, a także z dziennikarzami. W tym roku z Woodstockowiczami spotka się na przykład Anna Dymna, czy też Tomasz Sekielski, a także Tomasz Lis. W tym roku po raz pierwszy na przystanku Woodstock wyznaczono takie strefy.
Niech pani nam powie, jak się pani odnajduje w warunkach naszej nowej, polskiej, kapitalistycznej gospodarki. Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Chuj z kierownicą, dawaj!
Nie, kurwa, o, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, ty wszystko boli! Ała!
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Po godzinie